Witam serdecznie wszystkie zodiakalne skorpiony na Szeptach Tarota i dziś zapraszam Was na czerwcowe wydanie naszej serii Miłość na zakręcie, bo serce czasem skręca w nieoczekiwanym kierunku. Dziś oczywiście zagłębiamy się w energię miłości, relacji i partnerstwa. I niezależnie od tego, czy jesteście w związku, czy wciąż czekacie na właściwą osobę, zobaczymy, co szykuje dla Was wszechświat w czerwcu. Dla naszych związkowców zobaczymy, co dzieje się między Wami, jakie zmiany tutaj mogą nadejść, co warto naprawić, co pielęgnować. A dla naszych singielków zobaczymy, czy to dobry czas, kochani, aby otworzyć Wasze serduszka. Czy tu jakieś nowe relacje, znajomości mogą pojawić się na horyzoncie, a być może jest to po prostu dobry moment, aby pokochać siebie. Mam nadzieję, że to czytanie przyniesie Wam jasność, jasne wskazówki, no i oczywiście odrobinę magii. Jeżeli czujecie, że jest to dla Was, zachęcam, dajcie łapkę w górę, zapraszam do subskrypcji. To wszystko pomaga mi, kochani, no, tworzyć więcej filmów dla Was. Także usiądźcie wygodnie i my tradycyjnie zaczynamy od naszych par, od naszych związkowców. Kochani, co u Was, co u naszych skorpionków? Jakie energie będą Wam towarzyszyć w czerwcu? Co dzieje się obecnie między Wami? Jaka jest energia Waszego partnera? Co czuje, co chciałby wyrazić? Jaka jest Wasza energia? Czego Wy potrzebujecie od tej relacji? Czy tutaj są jakieś napięcia, blokady? Co być może utrudnia Wam a, relację? Jaka jest rada dla Was? Co możecie zrobić, aby tutaj poprawić sytuację? No i oczywiście, jaki jest potencjał na najbliższą przyszłość dla naszych skorpionów? Moje skorpionki, czerwiec może przynieść Wam taką energię oczekiwania. To jest taka energia trochę ciszy, wyciszenia tutaj. Być może pojawia się jakaś tęsknota za jakimś takim większym zaangażowaniem. Czerwiec u Was jest takim, taki czas pomiędzy troszeczkę. Nie jest źle, ale do końca tutaj też nie jest, nie jest dobrze, nie jest tak, jakbyście chcieli. Pojawia się tutaj pragnienie no, bliskości, które być może właśnie nie zawsze no, ma jakieś takie ujście, tak? Albo no, nie jest tutaj realnie zaspokojone. Karta umiarkowania w relacji mówi o, o wyciszeniu, o wyciszeniu, o pójściu na kompromis, być może no, też i stagnacji. Umiarkowanie wskazuje, że tutaj żadne z Was na pewno no, nie chce się, nie chce wywoływać żadnych konfliktów, nie szuka tutaj zaczepki, ale też do końca być może nie wie, jak tutaj porozmawiać, tak? Albo na przykład, no nie wiem, nie wie, co jest może ważne dla Was. To jest dobry moment, aby odbudować tutaj tą równowagę, ale będziecie, no, będzie trzeba tutaj zauważyć potrzebę no, pewnych zmian, tak? Coś tutaj będzie musiało się zmienić, także jeżeli, jeżeli są jakieś takie konkretne sprawy, z których, no, z których zdajecie sobie sprawę, no to nie zamiatajcie tutaj niczego, nic, niczego pod dywan, bo wygląda tak, że to jest takie chodzenie troszeczkę po cienkim lodzie. Być może żadne z Was nie chce tutaj naruszyć tego pozornego spokoju, no ale ta taka cisza na razie tutaj do niczego za bardzo Was nie prowadzi. No i na pewno niczego tutaj nie rozwiązuje. Energia partnera to karta gwiazda. Partner może mieć tutaj takie optymistyczne podejście albo zachowuje się tak, jakby, no nie wiem, wszystko się tu samo miało ułożyć, tak? Może, może, może tak wierzy. Może wierzy po prostu w waszą relację. No i czuje się też pewnie, także nie podejmuje żadnych konkretnych działań. Gwiazda często pokazuje kogoś, kto żyje bardziej też trochę wyobraźnią um, niż realiami. Być może, nie wiem, wasz partner jest emocjonalnie gdzieś daleko, skupiony może na jakichś takich swoich dalszych marzeniach albo planach, albo też no, na jakiejś takiej wewnętrznej odnowie. I no, może jemu się wydaje, że was wspiera na swój sposób, ale nie daje wam tego, czego wy tak naprawdę potrzebujecie, tak? A wy potrzebujecie obecności i konkretów. Wasza energia to królowa buław. Wy tutaj, no to jest taka energia, która przede wszystkim bardzo silna, tak? Także wy tutaj próbujecie w tym momencie odbudować jakąś taką waszą siłę. Królowa, królowa buław ma pewność siebie i wy potrzebujecie po prostu, aby ten wasz partner was zauważył, zauważył, docenił. Może zaczynacie mówić po prostu też i wprost, albo zaczniecie mówić wprost o waszych potrzebach. A może tutaj będzie właśnie potrzeba, albo postawicie jakieś takie konkretne granice.
I może czujecie, że zbyt długo tutaj tłumiłyście, czy tłumiliście, bo oczywiście to nie musi być kobieta, nie musi być mężczyzna, obojętnie dla kogo, po prostu to jest wasza energia. Także być może jest tu takie poczucie, że zbyt długo tłumiliście wasze, wasze pragnienia, wasze potrzeby, a, no bo może nie chcieliście po prostu też robić problemów, tak? Może myśleliście, że partner się domyśli. Także, ale tutaj potrzebujecie czegoś więcej. Potrzebujecie blisko, bliskości, to jest potrzeba pasji tutaj, no, zaangażowania przede wszystkim. I jeśli tego nie ma i nie będzie, no to tu jest takie mocne poczucie frustracji, tak? Nawet jeżeli wszystko z wierzchu tutaj wygląda, tak? Chodzicie po tym, po tym cienkim, po tym cienkim lodzie. No królowa, królowa buław ma potrzebę zabłyśnięcia, tak? Ma potrzebę, żeby ją tutaj docenić, zauważyć. To nie jest taka energia, która chowa się, chowa się po kątach. Także na pewno macie, no chcecie tutaj więcej emocji. Kochani, co utrudnia Wam harmonię, związek? Piątka monet. Energia emocjonalnego osamotnienia, ponieważ piątka monet zawsze mówi właśnie o samotności, poczuciu bycia samym, czyli Wam tutaj brakuje, no, brakuje bliskości. Piątka monet pokazuje, że czegoś brak, że brak może właśnie ciepła, być może brak wsparcia, no a może właśnie tego podkreślenia, tak, że jesteście ważni dla, dla tego waszego partnera. Być może oboje jesteście zajęci własnymi zmaganiami tutaj i być może obydwoje nie zauważacie, kochani, tej drugiej osoby. Um, ta relacja tutaj potrzebuje, no, potrzebuje, żebyście zawalczyli obydwoje o siebie. Być może wasz partner nie widzi waszych starań, a być może wy nie widzicie starań partnera. Ta karta to sygnał tutaj, że jeżeli nie wrócicie do tego wzajemnego dawania, zrozumienia, no to rozpad może przyjść nie z powodu kłótni, tak, ale raczej z powodu obojętności. Jaka jest rada? Karta Księżyca mówi, że y, to jest karta takiego, nie, nie, tutaj nie wszystko widać, kochani, wyraźnie. Tutaj mogą być jakieś rzeczy między wami w tym związku, no, które albo po prostu, nie wiem, albo wy sobie z czegoś nie zdajecie sprawy, czegoś nie wiecie, coś może być ukryte, albo coś po prostu może być nie, no, niewypowiedziane. Mogą być jakieś, no być może wasz partner ukrywa jakieś emocje. W każdym razie wy może nie mówicie całej prawdy, może nawet nie mówicie, kochani, prawdy przed samymi, przed samym sobą.
Karta Rada y, mówi, abyście nie opierali się tutaj na domysłach, nie ignorowali też waszej intuicji. Jeżeli coś was tutaj niepokoi, tak, coś wam leży na serduszku albo coś wam wasza intuicja podpowiada, to kochani, zapytajcie. Ta karta na pewno zachęca tutaj do rozmowy, do wyjaśnienia. Nie musicie od razu zakładać najgorszego, tak, że tutaj zaraz, nie wiem, coś strasznego wyjdzie i doprowadzi to no, do rozbicia, ale na pewno jest to taki, no, taki czas, abyście, przyszedł czas, żeby wyjść z mgły. I przede wszystkim to, co tutaj jest no, ukryte, tak, albo wy nosicie w sobie i nie wypowiadacie, to powinno być, kochani, wypowiedziane, powinno wyjść na jaw. Jaki jest potencjał na przyszłość? Siódemka pucharów. Karta wyraźnie mówi, że jeżeli nie podejmiecie konkretnych decyzji, to ta relacja może pozostać w takim właśnie zawieszeniu. Siódemka pucharów to nie jest, to, to jest taki emocjonalny chaos. Um, to jest też karta no, fantazji, tak, iluzji, jakichś takich nieokreślonych naszych, no nie wiem, emocji. Może tutaj oboje będziecie się czuć, nie wiem, że, nie wiem, może jedno czeka na drugie, może któreś z Was tutaj zadecyduje, ale ta karta jest takim ostrzeżeniem, że to pozostawanie w iluzji, tak, jeżeli tutaj nie sprecyzujecie, czego chcecie, to może Was po prostu oddalić od Was i oddalicie się od siebie jeszcze bardziej właśnie w takiej, w takiej, w takiej ciszy. Ja nie myślę, że tutaj Wasza przyszłość jest zamknięta w jakiś sposób, ale na pewno wymaga jasności, wymaga rozmów, wymaga jakiejś takiej klarowności i przede wszystkim wyjścia z tej emocji, z takich emocjonalnych złudzeń, tak? Z takich złudzeń, że tu samo się wszystko, nie wiem, w jakiś, w jakiś magiczny sposób naprawi. Na pewno no jest tu taka ogólna energia w tym miesiącu spokoju. Dominuje tutaj spokój, ale to nie jest spokój uzdrawiający, tylko raczej taki spokój, który mówi o braku emocji, o braku konkretów, o braku przede wszystkim, kochani, szczerości. Także no, zachęcam Was do szczerej rozmowy z Waszym partnerem, do, no, jeżeli milczycie, to przestańcie milczeć i sprawdźcie, o co tutaj, o co tutaj obydwu stronom chodzi i co Wam leży tak głęboko na serduszku. Dobrze, moje skorpionki, no życzę Wam no, fajnego, wspaniałego czerwca, tak? Może pomyślnych rozmów.
A my teraz zapraszamy naszych singli. Kochani, co u Was, co u naszych singielków? Jaka jest Wasza energia miłości, a partnerstwa, relacji? W jakim jesteście punkcie? W jakim punkcie są skorpionki, single? W jakim punkcie są nasze skorpionki? Dobrze. Czy coś trzyma Was tutaj w przeszłości albo budzi Wasze obawy? Waga miała dokładnie tą samą kartę. Czy ktoś nowy nadchodzi dla Skorpiona, a jeśli tak, to jaką będzie mieć energię? Jaka energia idzie do Was? Jakie przekonania lub emocje, doświadczenia mogą Was ograniczać? Co może ograniczać Skorpiona? Jaka jest rada dla Was? Co możecie zrobić, aby otworzyć się? Popatrzcie. Wow. Na nową relację. No i oczywiście potencjał na najbliższą przyszłość. Moje drogie skorpionki, no wiele skorpionków tutaj w czerwcu może być, yy, możecie być gotowi yy, na relacje, ale jednocześnie yy, no, tacy bardzo ostrożni w działaniu. Król Pucharów pokazuje tutaj taką głębię uczuciową, tak? Empatię, dojrzałość, ale też tendencję tutaj do trzymania tych emocji w sobie. Wy możecie czuć potrzebę bliskości tutaj z kimś, ale być może nie chcecie, no, nie chcecie wchodzić tutaj, nie wiem, w byle co, tak? Z jednej strony jesteście gotowi, aby pokochać, a z drugiej strony, no macie tą, zdajecie sobie sprawę, macie tą świadomość, ile to kosztuje, ile to energii, ile to energii wymaga. Moment na pewno takiej emocjonalnej stabilności, ale no nie myślę, że tu jest jeszcze jakaś taka otwartość na ryzyko. Czy coś trzyma Was w przeszłości? Siódemka monet to takie coś kiedyś tutaj no, zbudowaliście, tutaj wciąż y, jakiś stary związek, jakaś, jaka, jakaś stara relacja, być może cały czas tutaj rezonuje w Was. Y, to nie musi być konkretna osoba, ale jakaś taka y, długotrwała inwestycja emocjonalna, a być może którejś skutki tutaj nadal no, niektóre skorpionki odczuwają. Może wciąż liczycie tutaj, że coś z przeszłości, nie wiem, jeszcze, jeszcze jakoś wróci tutaj, albo coś tutaj się <laughs> opłaciło. No bo skoro tak staraliście się bardzo, tak, to wydaje Wam się, że te wszystkie starania nie, nie mogły iść, nie mogły iść na zmarnowane. Ale siódemka monet pokazuje, że chociaż trudno Wam się tutaj pogodzić być może no, z pewnymi sytuacjami, no to no nie wszystko, kochani, dojrzewa tak, jakbyśmy chcieli, tak? Albo w taki sposób, jakie, jakie, jakiego oczekiwaliśmy. I może właśnie to poczucie tego, no, tego straconego czasu w jakiś sposób Was tutaj blokuje, tak? Także Wy sobie zdajecie właśnie, ile to kosztuje i w przeszłości były takie, były takie sytuacje, no i teraz jesteście troszeczkę no, niepewni. Czy ktoś nadchodzi? Mag. Myślę, że tak i to ktoś tutaj, kochani, no, z takim dużym potencjałem, ponieważ mag przynosi taką energię mm, świeżości. Ktoś, kto Was tutaj może, no nie wiem, oczarować też w jakiś sposób. To jest taka mm, fajna rozmowa, to może być energia flirtu, kochani. Ktoś może pojawić się tutaj albo już jest w ogóle w Waszym otoczeniu, ale to Wy będziecie raczej musieli tutaj wykonać pierwszy krok. Mag nie przynosi gotowych rozwiązań, on tylko daje szansę, tak? On wymaga od Was tutaj, kochani, inicjatywy. Wy może dostaniecie jakieś zaproszenie, może jakąś wiadomość, jakąś, jakąś propozycję, ale od Was tutaj będzie zależeć, czy to się jakoś rozwinie, no, czy przede wszystkim zaakceptujecie, czy się odważycie. No to dobry czas też, by uwierzyć, kochani, w Waszą siłę, w Waszą potęgę, a nie szukać tutaj też idealnego partnera, tak? No mag jest też taką osobą, która w rozmowie właśnie może Was też oczarować. Ktoś, kto potrafi bardzo, bardzo pięknie mówić. No i ta karta też mówi, że Wy macie wszystko to, czego, czego potrzebujecie, także jeżeli potrzebujecie wiary w siebie, no to, kochani, jak najbardziej energia Wam tutaj sprzyja. Co Was ogranicza? Dziesiątka buław. Skorpion może mieć jakieś takie emocjonalne przeciążenia tutaj. Może zbyt długo nosiliście tutaj jakąś taką odpowiedzialność, nie wiem, za wszystko, być może za no, rozpadek, rozpad waszych byłych relacji i wszystko tutaj wzięliście emocjonalnie na siebie za tą waszą przeszłość. A może po prostu niektóre skorpiony są zmęczone takim ciągłym analizowaniem albo, no nie wiem, próbą naprawiania nawet właśnie samego siebie, tak? Dziesiątka monet pokazuje, że czasem no, nie musicie być zaraz stoprocentowo gotowi na nową relację, ale Kochani, nie zamykajcie drzwi, tak? Nie zamykajcie drzwi. Potrzebujecie tutaj na pewno w tej karcie zrzucić jakieś, nie wiem, zrzucić trochę ciężaru z siebie, zrzucić trochę tej odpowiedzialności. No i uwierzyć w siebie też, tak? Nie musicie być naprawieni do końca po, po byłych relacjach, żeby się tutaj otworzyć na miłość. Na pewno zasługujecie na coś pięknego, na coś, na coś dobrego. Jaka jest rada? No, rada jest mocna, bo, bo macie kartę wieżę. Przestrzeń tutaj... Ta karta mówi, że trzymacie się cały czas czegoś, co nie działa. To mogą być jakieś wasze przekonania też, to mogą być jakieś takie no, wasze wyobrażenia, jak powinien wyglądać ten związek, albo jak powinien wyglądać ten partner, kim powinien być. I, i w tym momencie te przekonania to tworzą taki emocjonalny mur, który być może, nie wiem, wam się wydaje, że was chroni, ale on po prostu raczej zamyka was na coś nowego. Wieża mówi bardzo, bardzo czysto, bardzo klarownie, że tutaj coś musi runąć. I coś musi runąć, żeby mogło pojawić się coś prawdziwego. Być może to jest właśnie czas, aby zerwać z jakimś takim perfekcjonizmem, być może, żeby zerwać z lękiem przed porażką, tak? Z jakimś obrazem siebie, który już was, kochani, nie wspiera, już was nie karmi, już wam nie służy. Miłość nie wchodzi <laughs> zawsze przez takie dobrze zabezpieczone drzwi, no tylko czasami puka do ściany, kochani. Po cichutku, przez jakiś mały otworek chce się wśliznąć. Także pozwólcie, pozwólcie temu nowemu tutaj przyjść. No i jaki jest potencjał? Miesiąc obserwacji. Paź, paź mieczy mówi, mówi o takim obserwowaniu, mówi o, o komunikacji, mówi o rozmowach, mówi o takim testowaniu gruntu trochę. Paź mieczy wskazuje, że możecie wejść w jakiś nowy kontakt, tak? Może to być właśnie ten, ten mag, ale to może być raczej kontakt na takim pułapie intelektualnym niż jakiegoś takiego emocjonalnego, emocjonalnego połączenia. Dobra, na pewno dobry miesiąc, aby tutaj z kimś porozmawiać, podzielić się czymś prawdziwym, być może sprawdzić tutaj, tak, co kryje się więcej pod powierzchnią tej, tej nowej osoby. Nie oczekiwałabym tutaj raczej w czerwcu jakichś wielkich uniesień, ale nie lekceważcie, kochani, sygnałów, tak? Nowa relacja może zacząć się po prostu od takiej nadzwyczajnej ciekawości, tak?
poznania, otwarcia się po prostu na poznania kogoś, niekoniecznie właśnie z myślą o, o romantycznym, o romantycznym związku, ale po prostu być może no, przyjaźni. Dla Skorpiona czerwiec jest miesiącem troszkę przebudzenia. Może tutaj no, zacząć się coś pięknego, ale tylko wtedy, kochani, jeżeli no, pozwolicie się temu narodzić, a jeżeli raczej wyjdziecie z, no, odrzucicie to zmęczenie tutaj, tak? Nie oczekujcie, że będziecie zawsze na wszystko gotowi. Kochani, może być tak, że ktoś Was tutaj właśnie zaprosi, a Wy będziecie po prostu zbyt zmęczeni, żeby wyjść z nim na kawę, czy i to, i to też może mówić o tym. Także mm, zwróćcie na to uwagę, żeby otwórzcie się na nowe oferty, na nowe propozycje i na nowe, mm, no, na nowe znajomości. Dobrze, moje skorpionki, dziękuję Wam serdecznie, dziękuję, że jesteście ze mną. A mam nadzieję, że to czytanie wniesie coś, coś fajnego, coś, co z Wami zarezonuje w czerwcu. Ja Wam dziękuję jeszcze raz za subskrypcję, za komentarze i zapraszam na następne czytanka. Pa, pa, moi drodzy.